I wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Tak mi się kojarzy ten krośnieński rynek z Betlejem. Betlejem to jest dom chleba, Betlehem, dom chleba. I dzisiaj na krośnieńskim rynku zgromadziliśmy się, aby, aby popatrzeć na chleb, na ten biały opłatek, ale także skosztować tego prawdziwego chleba.
Nasi jedno stało i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Dobrze, że, że przedsiębiorcy także nas dzisiaj chcą obdarować tym chlebem i będziemy mogli kosztować, ale kosztując ten chleb, chciejmy ten chleb także podać innym w postaci dobrego słowa, w postaci dobrego czynu, ale może także i obdarować kogoś jakąś szlachetną paczką. Myślę, że Pan przychodzący w te święta, Chrystus nowonarodzony, ogarnie nas wszystkich, tych, którzy to miłosierdzie będą świadczyć. Życzę także, aby w tym gronie rodzinnym, tak jak rodzina miasta spotyka się tu, na tym miejscu, tak i te rodziny nasze spotkają się te święta i będą cieszyć się sobą, ale także i obecnością Boga pośród nas. Wszystkim szczęść Boże.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. On the fields we go, laughing all the way.
Już dzisiaj jest piękny wieczór, piękna atmosfera, atmosfera przedświąteczna. Pragnę przekazać wszystkim najlepsze życzenia na te zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Życzę Państwu wiele zdrowia, wiele szczęścia, dla Państwa rodzin również, aby te święta upłynęły w serdecznej atmosferze wśród grona bliskich, przyjaciół i znajomych. Aby te święta przyniosły wiele dobroci jeden ku drugiemu. Dziękuję Unii Przedsiębiorców, Unii Przedsiębiorczych, bo tak się oni nazywają teraz, za przygotowanie tej Wigilii, która już po raz piętnasty jest zorganizowana na krośnieńskim rynku. Dziękuję licznie przybyłym tutaj mieszkańcom, którzy odpowiedzieli na nasze zaproszenie. Cieszmy się tymi świętami, życzmy sobie jak najlepiej i bądźmy lepsi jedni dla drugich. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą.
Bells of Poppy, making spirits bright. What fun it is to ride and sing and sing Tonight, oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij koniu wrony przez uśpiony las. My wieziemy śnieg zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki.
Grochóweczka, dobry wieczór, zapraszamy. Najlepsza grochówka.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd.
Jakby cię po, po grzybach nie wolno trzymać. Bo za darmo, bo za darmo, ale potem będziesz jojka
Nie, tu jest yy, żurek. No to poszukamy.
Babcia ci nie dała obiadu?
Można siedzieć.
Dobrze, na razie.
Szymuś, chodź, nie idź nigdzie. Pierogów brakło. Musiałoby, nie wiem, ile przyjechać tir tych pierogów, żeby nie brakło.
Jak się
<laughs>